Ślub to jedna z najcudowniejszych uroczystości. Nastrój dobrej sali może sprawić, że to co chwilowe, ulotne będzie trwać wiecznie. Pozwoli zatrzymać czas, uchwycić emocje. Jeśli poszukujecie Państwo unikatowych, ciekawych pomysłów na upamiętnienie tego wspaniałego momentu, zapraszamy do restauracji Verona w Sieniawie. Restauracja Verona położona jest przy trasie Warszawa-Jarosław-Medyka. Mieści się w centrum miasteczka, co sprawia, że w czasie dłuższego pobytu w naszym lokalu można udać się na spacer ulicami naszego zabytkowego miasteczka, zwiedzić park, a także kościół z kryptami czartoryskich. Zapraszamy wszystkich nowożeńców do skorzystania z oferowanych przez nas usług. Organizujemy wspaniałe przyjęcia weselne, zapewniając znakomitą zabawę przy odpowiedniej muzyce i suto zastawionych stołach. Staramy się jak najlepiej przygotować zabawę weselną, aby zadowolić nie tylko Państwa młodych, ale również zaproszonych gości.
Keeping me warm night and day. Miles and miles of empty spaces between us. A telephone can take the place of your smile. Mm, but you know I won't be traveling a lifetime. It's call up, so hold up and do like I do when I need you. I just close my eyes and I'm with you. It's only a heartbeat away.
Całość wnętrza utrzymana jest w ciepłych tonacjach. Przepiękne dekoracje tworzą miłą, przytulną atmosferę do biesiady oraz zabawy przy codziennie grającej muzyce.
Mm, but you know I won't be traveling forever.